O, dzień dobry, czy mają Państwo czas porozmawiać o naszym zbawicielu, Chat G P T? Nie, tylko nie to! Ale zawsze znajdzie się ktoś, kto zapyta, a co to jest ten Chat G P T? Najlepiej zapytać Chat G P T. Dobry wieczór. Tu, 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 tu. Chat G P T to duży model językowy opracowany przez OpenAI, który jest w stanie generować tekst na podstawie dostarczanych mu informacji. Chat G P T najczęściej jest wykorzystywany do generowania odpowiedzi na pytania w czacie na podstawie jego treningu na... I to jest największy problem z Chat G P T. Czujesz się, jakbyś rozmawiał, nie wiem, z Billem Gatesem. Niby dużo wie, ale potrafi każdego uśpić w dwie sekundy. Ale ja się łatwo nie poddaję. Opisz podstawy działania Chat G P T w sposób bardziej przystępny oraz humorystyczny. No dobra, podejdźmy do tego w sposób bardziej zabawny. Chat G P T działa jak wielki i mądry kumpel, który zna wszystko na temat języka i jest gotów odpowiedzieć na twoje pytania. Wyobraź sobie, że masz w swoim telefonie... Chat G P T odpowiada na twoje pytania i dostarcza ci informacji i wsparcia, tak jakbyś rozmawiał z prawdziwym przyjacielem, tylko że jest dużo lepszy, ponieważ jest zawsze dostępny i zna odpowiedzi na wszystko. No poziom humoru nadal Bill Gates, ale przynajmniej wiecie. Chat G P T wie wszystko. Michał kopiował z niego kondolencje dla koleżanki, której zmarła babcia. Dla Dominika jest największym pomocnikiem w pisaniu magisterki. Potrafi zdać za ciebie egzamin z podstaw programowania oraz napisać wypracowanie na dwa minus. Ma problemy z formułami w Excelu, ale za to w miarę dobrze odpowiada na pytania rekrutacyjne na programistę. Nauczyciele na całym świecie zaczynają się poważnie zastanawiać, czy zadawanie prac domowych, pisemnych ma jakikolwiek sens, a cały system nauczania, system nauczania. Wszyscy wiedzieliśmy od dawna, że system nauczania to prawie przepełnione szambo. Tylko każdy liczył na to, że ono wybije, jak on już będzie na emeryturze i inni będą sprzątać to gówno. No więc zaraz jesteśmy w tej sytuacji, że wybiło i co? Jest taka strona G P T Zero, która pokazuje, czy dany tekst został napisany przez A I, czy przez człowieka. To nie jest oczywiście tak, że jeżeli G P T Zero podkreśli wam jakieś zdanie, tak jak w tym przypadku, to na sto procent zostało ono napisane przez A I, ale jest na to duża szansa. Ten tekst wkleiłem akurat ze strony B B C i G P T Zero twierdzi, że zaznaczony fragment został w całości napisany przez sztuczną inteligencję. Co jest trochę niepokojące. Ale to nie jest też tak, że A I uczyło się pisać w jakiejś międzygalaktycznej szkole na Marsie, tylko zostało nakarmione całą masą historycznych, w sensie napisanych kiedyś przez ludzi, artykułów. I bez względu na to, czy, e, wypluwa dla ciebie teraz wypracowanie o tym, że lubisz wyprowadzać psa na spacer albo jakąś pracę naukową, to jest to miks tego, co ludzie napisali w przeszłości. Oczywiście ten miks jest wypluwany według pewnego schematu i dlatego strony takie jak G P T Zero potrafią zweryfikować, a przynajmniej zasugerować, że coś zostało napisane przez A I, a coś innego przez człowieka, ale nie ma się co martwić. Są strony takie jak QuillBot, które zajmują się parafrazowaniem tekstów.
Czyli zmienianiem ich tak, żeby G P T zero nie wykryło, że oryginał powstał przy użyciu A I, a sens całego tekstu zostaje zachowany. I tu przy okazji mogę pokazać Wam, jak w łatwy sposób stworzyć kanał technologiczny, międzynarodowy, nie mając wiedzy, sprzętu, apar-, niczego nie mając prawie, poza komputerem. Bierzecie film jakiegoś youtubera, tego powiedzmy, wrzucacie go na stronę, która wyciąga tekst z wideo, kopiujecie ten tekst, ja wezmę tylko fragment, wklejacie do programu, który zmienia słowa, ale zachowuje treść. Stąd kopiujecie swój niemalże autorski tekst i wklejacie na przykład do Eleven Labs, aplikacji stworzonej przez Polaków, o której od jakiegoś czasu jest naprawdę głośno na całym świecie, i wybieracie lektora.
Okay, so recently we've seen a few interesting headlines about Apple One, the first of which was about them possibly producing a single chip that would combine cellular Wi-Fi and Bluetooth into one for the iPhone.
Niby to samo, ale powiedziane przez kogoś innego i innymi słowami. Teraz bierzecie sobie jakieś obrazki z sieci, przykrywacie to i film gotowy. A jeżeli to jest za dużo zachodu, to wystarczy postawić jakąś stronkę newsową i kopiować wszystkie artykuły z C N N, B B C, z czegokolwiek chcecie, przerzucać przez algorytm, który zmienia słowa, nie zmieniając treści, i możecie prowadzić swój własny portal newsowy z taką liczbą redaktorów i dziennikarzy. Bardzo etyczne, co? Przy okazji Eleven Labs potrafi klonować głosy, póki co anglojęzyczne, ale myślę, że to kwestia czasu. Na tym filmie demonstracyjnym Leo DiCaprio mówi głosem Joe Rogana, Steve'a Jobsa i innych.
I stand before you not as an expert, but as a concerned citizen.
One of the four hundred thousand people who marched in the streets of New York on Sunday.
And the billions of others around the world who want to solve our climate crisis.
As an actor, I pretend for a living.
A zatem komu tak naprawdę zabierze pracę sztuczna inteligencja? O tym zaraz po reklamie, która została napisana przez Chat G P T. ZEN to karta płatnicza, która pozwala Ci płacić za zakupy w sklepach stacjonarnych i internetowych. Za każdym razem, gdy dokonasz płatności ZEN, otrzymujesz cashback w postaci punktów, które można wymienić na nagrody i rabaty. Dodatkowo karta ZEN oferuje bezpłatne i bezpieczne przelewy między użytkownikami oraz dostęp do unikalnych ofert i promocji. Loaded fail? Co? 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 No i proszę, najbardziej bezpłciowa reklama, którą kiedykolwiek przeczytałem na tym kanale za nami. Więc pieniędzmi się z Chat G P T raczej nie podzielę, tym bardziej, że są mi potrzebne na zorganizowanie wydarzenia, które powstało z myślą o młodych i początkujących twórcach. Wydarzenie nazywa się YT Lab i ma pomóc w monetyzacji, nawiązywaniu współpracy i zwiększeniu zasięgów na YouTubie. Udział dla twórców jest darmowy, ale liczba miejsc jest ograniczona, tak żeby każdy wyciągnął z tego dla siebie jak najwięcej. Do udziału zaprosiłem specjalistów z branży i z zaskoczeniem odnotowałem, że się zgodzili. Także chyba będzie spoko. Link do zgłoszeń znajduje się pod filmem. Zapraszam do udziału mniejszych i początkujących twórców. Mam nadzieję, że dzięki temu sprawimy, że YouTube będzie choć trochę lepszym miejscem. A skoro o lepszych rzeczach mowa, Komu zabierze pracę ta sztuczna inteligencja? A skąd ja mam wiedzieć? Mogę strzelać, ale nie będzie to strzał w stu procentach ślepy, więc już tłumaczę się ze swojego rozumowania. Spieprzyliśmy temat jakiś czas temu. Kiedy komputer po raz pierwszy pokonał arcymistrza szachowego, to powinien być dla nas pierwszy dzwonek alarmowy. Że fajnie dla ludzkiej wygody wszystko cyfryzować i transkrybować, ale jeżeli maszyna potrafi zapamiętać wszystkie możliwe strategie szachowe i zastosować je lepiej i szybciej niż człowiek, skuteczniej, to znaczy, że karmiąc taką maszynę wszystkim, co napisaliśmy, nagraliśmy, wyprodukowaliśmy jako ludzkość, jeżeli to wszystko jej udostępnimy i nakarmimy ją tym, no to taka maszyna będzie poprawiać prowadzącego w teleturnieju jeden z dziesięciu.
Nie pamiętam, żeby nam się coś takiego zdarzyło.
I mimo że nasze mózgi są zdecydowanie mniej pojemne niż miejsce na dyskach, z których może korzystać sztuczna inteligencja, to uczymy się bardziej efektywnie i to jest w sumie jedyny dla nas ratunek. To znaczy, jeżeli dziecko posadzicie na krześle, wsadzacie je na krześle, ono, a, usiadam na krześle, dobra, to za drugim razem usiądzie na krześle. A żeby sztuczna inteligencja miała usiąść na krześle, no to najpierw ona usiądzie tu, potem... Nie wiem, czy dobrze to zobrazowałem, ale chodzi o to, że robot, który będzie sterowany sztuczną inteligencją, będzie się uczył dużo dłużej siadać na krześle niż człowiek. Dziecko. Dziecku też, jak pokażecie tulipana. Raz, drugi, trzeci, to za czwartym razem potrafi odróżnić tego kwiata od innych kwiatów. A sztuczna inteligencja, możecie ją nakarmić trzema tysiącami zdjęć tulipanów, a i tak w pewnym momencie pomyli tulipana z pudelkiem, bo ktoś mu zawiązał na głowie czerwoną kokardkę. Ale mimo że sztuczna inteligencja jest trochę głupawa póki co, to i tak ma większy łeb od nas. W związku z czym wygrywa ilością, więc my możemy walczyć jakością, ale tą jakość jest w stanie dostarczyć niewiele osób. Większość jest w stanie dać efekt porównywalny do tego, co daje Chat G P T, czyli średnio. I ci ludzie prawdopodobnie zostaną zastąpieni przez sztuczną inteligencję. A ponieważ jest ich więcej i nie będą mieli pracy, jedzenia i dachu nad głową, to w końcu się zbuntują i zabiją tą mniejszość, nie będą wiedzieli, co zrobić i wtedy sztuczna inteligencja przejmie kontrolę nad światem i to będzie nasz koniec. Dopuszczam też inne scenariusze, więc mam nadzieję, że będziecie dobrze spali. Jutro, dzisiaj, pojutrze. Może jeszcze nie czas. Tak myśleli kiedyś nauczyciele. Dzięki za dziś i znośnego tygodnia.